No i cóż, kamraci, jesteśmy pod budynkiem Sądu Rejonowego w Krakowie. <laughs> Można by zaśpiewać po raz kolejny i znów bijatyka, i znów bijatyka, i znów bijatyka cały dzień, i porąbany łeb, i porąbany dzień. Także razem aż po zmierzch. Kamraci, kolejny odcinek. Chyba z całą odpowiedzialnością mogę użyć zwrotu farsy.
Ostatnio był pierwszy, teraz drugi.
Farsy. Standardy, z którymi się tutaj spotykam, są mi po raz pierwszy przedstawione, jeżeli chodzi o standard prowadzenia tej sprawy. No cóż, może mam niedostateczne doświadczenie. Sąd dzisiaj przeszedł przez akt oskarżenia, odrzucił wniosek o odsunięcie sędzi od sprawy, żeby sędzia się sama usunęła od tej sprawy ze względu na jawny konflikt, jaki występuje. Moim zdaniem pani sędzia od pierwszych chwil naszego wspólnego spotkania na tych sprawach sądowych w sposób wyraźny okazuje postawę stronniczą i niechęć do mojej osoby. Dzisiaj odbieram wręcz niektóre jej racje jako utrudnianie udzielania mi odpowiedzi, ale nie to jest istotne. Istotne jest to, że przed nami sprawa, która będzie bardzo istotna z punktu widzenia tego, czy definicje niezdefiniowane, czy to, jak ktoś coś czuje, czyli bardzo subiektywne odczucia, mogą być traktowane jako zapis prawny, jako naruszenie zapisu prawnego, bo zapisy prawne mają to do siebie, że mają być bardzo oczywiste, zrozumiałe i jednostronnie, inaczej, bezbłędnie pomierzalne, w sposób, który da się jasno coś określić, że jest czarne, że jest białe, że działa tak czy inaczej. Tutaj wydaje mi się, że spotykamy się z samym opisem emocjonalnym, z ideologią, a ideologia sama z siebie jest odarta z tego, co jest opisane jako łatwo definiowalne, łatwo mierzalne aspekty sprawy. Mówiąc krótko, wygląda na to, że będzie to proces nie oparty o literę prawa, o duch prawa, nie oparte o rzeczy, które są konkretne, określalne i mierzalne, a o emocje, o odczucia i o to, co komu się wydaje.
Pozdrawiam serdecznie. Przy następnych etapach będziemy pewnie relacjonować, mówić, co dalej z tego wyniknęło. Spotkanie na Kopcu Kraka uważam za piękne, narodowe wydarzenie, które niesie nas dalej, w której
Za kilka dni 2 lata.
dbamy o sprawy polskie. Dzisiaj który mamy?
Czwarty.
4 listopada, czyli za 7 dni, dokładnie za 7 dni spotykamy się w 2 lata po tamtych wydarzeniach. Spotykamy się na kolejnych dniach, kolejnych obchodach Święta Niepodległości, święta przywiązania do niepodległości, do suwerenności, do idei narodowej. I mam nadzieję, że będziemy mogli je w spokoju, w dobrej atmosferze obchodzić wspólnie, nadal podnosić swoją wartość, wartość narodu polskiego, który ten dzień obchodzi jako dzień przywiązania do idei narodowej, do odzyskania niepodległości i będziemy wspólnie w Przemyślu. Zapraszamy na Przemyśl 11 listopada do Przemyśla. Zapraszamy. Tam będziemy obchodzić po raz kolejny bardzo ważne wydarzenie. Przemyśl to polska sprawa. Czuj duch, kamraci.
Czuj!